Bez względu na to, gdzie w Chicago znajduje się Państwa dom, Peoples Gas jest zawsze do Państwa dyspozycji. Dzień w dzień intensywnie pracujemy, aby zapewnić bezpieczeństwo i niezawodność naszego podziemnego systemu zaopatrzenia w gaz ziemny. Do naszych zadań należy przeprowadzanie okresowych inspekcji gazomierzy i przyłączy gazowych znajdujących się wewnątrz domów, mieszkań i biur. Te bezpłatne wewnętrzne inspekcje bezpieczeństwa mają krytyczne znaczenie dla bezpieczeństwa państwa i państwa sąsiadów. Jeżeli nie zachodzi konieczność wykonania dodatkowych czynności konserwacyjnych przy gazomierzu, zwykle trwają one nie dłużej niż piętnaście minut. Ponieważ przepisy federalne wymagają przeprowadzania wewnętrznych inspekcji bezpieczeństwa, a my dbamy o Państwa bezpieczeństwo, prosimy nie ignorować naszych próśb o wyznaczenie terminu inspekcji. Postępowanie takie może skutkować odłączeniem zaopatrzenia w gaz, a my nie chcemy, aby tak się stało. Jeżeli zbliża się termin wewnętrznej inspekcji bezpieczeństwa, Peoples Gas wyśle do Państwa powiadomienie z prośbą o ustalenie terminu kontroli. Nasze wizyty odbywają się od poniedziałku do piątku, a ich termin można ustalić, dzwoniąc pod numer osiem sześć sześć pięć siedem trzy sześć osiem osiem zero lub na stronie w w w kropka serwis kropka peoples gas delivery kropka com. Prosimy, aby przed naszą wizytą usunąć wszystkie przedmioty, które blokują dostęp do gazomierza i przyłącza gazowego, czyli rury biegnące z ulicy do gazomierza. Umieszczone wewnątrz budynku gazomierze zazwyczaj znajdują się w piwnicy. W budynkach wielorodzinnych wszystkie gazomierze są zwykle zgrupowane w piwnicy, ale w niektórych przypadkach zainstalowane są w indywidualnych mieszkaniach. Gazomierz umieszczony za ścianą musi być dostępny. Jeżeli nie będą Państwo w stanie zapewnić dostępu do gazomierza, prosimy o telefoniczne skontaktowanie się z nami i podanie imienia i nazwiska oraz numeru telefonu zarządcy lub właściciela budynku bądź osoby, która mogłaby zapewnić nam dostęp do miernika. W dniu wizyty w domu musi być obecna osoba, która ukończyła osiemnaście lat, aby zapewnić nam dostęp do gazomierza i przyłącza gazowego. W zimie prosimy o usunięcie śniegu z chodnika i schodów oraz posypanie ich powierzchni solą, aby zapobiec poślizgnięciom się i upadkom. Prosimy również o zamknięcie zwierząt domowych w bezpiecznym miejscu. Pracownik techniczny Peoples Gas, który zgłosi się, aby przeprowadzić inspekcję, przedstawi Państwu identyfikator firmowy. Zawsze można zadzwonić do działu obsługi klientów pod numer osiem sześć sześć pięć pięć sześć sześć zero zero jeden w celu sprawdzenia tożsamości technika. Podczas kontroli technik sprawdzi za pomocą detektora gazu szczelność instalacji gazowej oraz dokona jej inspekcji pod kątem oznak korozji na odcinku pomiędzy punktem wejścia przyłącza do budynku a gazomierzem. W rzadkich przypadkach wykrycia nieszczelności lub innych niebezpiecznych stanów, w celu zapewnienia bezpieczeństwa technik zamknie dopływ gazu do czasu dokonania naprawy.
Jeżeli wymagana jest naprawa gazomierza lub przyłącza gazowego, Peoples Gas wykona ją niezwłocznie i bezpłatnie, po czym nastąpi przywrócenie dopływu gazu. Pomimo że wizyta nie obejmuje sprawdzenia domowych urządzeń gazowych, takich jak piec lub podgrzewacz wody, ani przewodów domowych, czyli rur biegnących od gazomierza do urządzenia gazowego, to jednak w przypadku wykrycia niebezpiecznych stanów tych elementów będą Państwo zobowiązani do wykonania niezbędnych napraw, zanim możliwe będzie przywrócenie dopływu gazu. Jeżeli zechcą Państwo uzyskać więcej informacji, prosimy zajrzeć do pytań i odpowiedzi na naszej stronie internetowej lub skontaktować się z nami telefonicznie pod numerem osiem sześć sześć pięć pięć sześć sześć zero zero jeden. Dziękujemy Państwu za współpracę i wspieranie Peoples Gas w zakresie bezpieczeństwa usług świadczonych Państwu i innym mieszkańcom miasta Chicago. Peoples Gas. Nadajemy życiu bieg.